Zostań w PPK i weź udział w Akademii Korzyści PPK. Wygraj nawet 100 tysięcy złotych.
Gościem poranka WNET Jarosław Sachajko, poseł Kukiz’15, Demokracja Bezpośrednia. Dzień dobry, panie pośle.
Dzień dobry, kłaniam się.
Dzisiaj o 12 w Sejmie Komisja Sprawiedliwości, a tam ustawa o sędziach pokoju. Jest kompromis z Prawem i Sprawiedliwością. Przyjmiecie ustawę?
Z Prawem i Sprawiedliwością to ten kompromis był już ponad rok temu. Głównym hamulcowym zmian, realnych zmian w sądownictwie jest Solidarna Polska, no, która wciska wszędzie swoich nominatów i powoduje zatory w wymiarze sprawiedliwości.
Kiedy będzie można pana przedstawiać Jarosław Sachajko, Kukiz’15, Zjednoczona Prawica?
Tego nie wiem, bo jeszcze nie mamy tej ustawy. Jeszcze porozumienie programowe Kukiz’15 z Prawem i Sprawiedliwością nie dokończyło się, ale mam nadzieję, że na najbliższym Sejmie tę ustawę przegłosujemy i te główne w połowie kwietnia i główne postulaty programowe, takie jak ustawa antykorupcyjna, aby skorumpowanych polityków i urzędników wywalać z pracy i aby samorządowcy nie mogli się upaść na spółkach samorządowych, no i aby była jawność finansowania partii politycznych.
W połowie kwietnia. Czyli, jak rozumiem, tuż po świętach Prawo i Sprawiedliwość zyska kolejnego koalicjanta.
Na to liczę, bo trzeba jeszcze dużo zmian w Polsce, żeby żyło się Polakom normalnie, żebyśmy nie musieli się zastanawiać, gdzie mieszkać i gdzie się rozwijać.
Liczy pan na koalicję z PiS-em?
Tak, bo proszę zauważyć, ile rzeczy z PiS-em udało nam się zrobić. No to właśnie PiS w tej chwili realizuje te postulaty, z którymi Platforma Obywatelska wygrała wybory w 2007 roku. No bo oni mówili właśnie o jednomandatowych okręgach wyborczych, których nie wprowadzili. Oni mówili o likwidacji immunitetów, których nie wprowadzili. Oni mówili o ustawie antykorupcyjnej, której nie wprowadzili.
I owów PiS też wam nie wprowadził. Pan poseł liczy, a Paweł Kukiz też liczy?
Jak najbardziej. No przecież po to podpisaliśmy to porozumienie programowe, żeby zmienić systemowo Polskę.
Jak to będzie wyglądać? Pan poseł Paweł Kukiz, pan poseł Żuk w trójkę wystartujecie na listach Prawa i Sprawiedliwości?
Zaczekajmy jeszcze do uchwalenia sędziów pokoju, nie wyprzedzajmy faktów.
No ale jest decyzja PiSu, że będzie głosowana? Czy jaki jest stan negocjacji, panie pośle?
Znaczy stan negocjacji dla nas nie zmienił się od roku. Chcemy, aby zmiany ustrojowe i duże zmiany w rolnictwie.
Tylko ustawa o sędziach pokoju leżała sobie w podkomisji, leżała miesiącami, tygodniami, nikt jej nie ruszał. Teraz jest przyspieszenie, ono będzie konkludywne, ono się skończy przyjęciem ustawy przez Sejm.
No, ja nie mam jakichś wielkich Możliwości profetycznych. To trzeba byłoby pójść do wróża Jana, ale zakładam, że tak.
No ale to nie jest wróż Jan, tylko to jest decyzja polityczna.
No to jest decyzja polityczna.
To jest słowo Jarosława Kaczyńskiego albo jego brak.
Nie, Jarosław Kaczyński na to się zgodził rok temu, ponad rok temu.
I co, i nie miał mocy politycznej, żeby przeforsować?
No, Solidarna Polska robiła swoje, robiła wszystko, żeby tej ustawy nie było i robi niestety dalej to.
I co? I robić przestała? No nie przestała. No to co się zmieniło? Skąd ta nadzieja, że ustawa będzie przyjęta?
Liczymy na wypełnienie obietnic wyborczych z 2019 roku PSL-u. PSL wpisał do swoich obietnic wyborczych zarówno ustawę antykorupcyjną, jak i referendum lokalne. Niestety tam się PSL wstrzymał. Coś dziwnego, ale tutaj PSL mówi, że zagłosuje za sędziami pokoju i jak na razie głosuje.
Panie pośle, jeżeli ta ustawa będzie przyjęta przez Sejm, to już zamyka sprawę? Klamka zapadła, idziecie razem z Prawem i Sprawiedliwością?
No, o tym jeszcze nie rozmawialiśmy, to tych negocjacji w ogóle nie mieliśmy na razie. Jeżeli mówimy o miejscach, gdzie będziemy startowali, co będziemy robili, Paweł Kukiz powiedział, że wszystkie rozmowy będą się toczyły dopiero po przyjęciu sędziów pokoju.
Paweł Kukiz właśnie powiedział, że czeka na ten ostatni ruch ze strony partii Jarosława Kaczyńskiego i jest pełen nadziei, szykuje pakiet pomysłów na kolejną kadencję.
Jak najbardziej, no bo
Pełen nadziei jest Paweł Kukiz.
ja również, no dlatego siedzę w Warszawie, chodzę po ministerstwach, spotykam się z posłami, aby te zmiany ustrojowe, które są potrzebne, weszły w życie, aby zmiany w rolnictwie weszły w życie, no po to jest poseł.
Będziecie kolejnym koalicjantem jak pan poseł Bielan?
Ja bym prosił, żeby mnie nie porównywać z ugrupowaniami czy posłami, którzy w swoim porozumieniu z Prawem i Sprawiedliwością stawiają na podział stołków.
Dlaczego? Czym się różnicie od Adama Bielana i jego partii?
Właściwie wszystkim. Proszę zauważyć, że w naszym porozumieniu programowym jest mowa tylko o ustawach, co chcemy zmienić w Polsce, jak chcemy nasz program wyborczy z 2015 roku zrealizować. I proszę zauważyć, że my w ogóle teraz nie rozmawialiśmy i nie rozmawiamy o miejscach i w ogóle o jakimkolwiek podziale łupów partyjnych, to co robią wszystkie inne partie.
Nie rozmawiacie o miejscach na listach?
Nie, zupełnie.
To pan poseł wystartuje czy nie wystartuje? Czy jest pan obojętny, czy będzie pan w Sejmie, czy nie będzie w Sejmie?
Mam jeszcze opcję, jeżeli nie będę startował do Sejmu, mam opcję startu do Senatu, mamy tam Jowy, więc taka opcja jest, ale panie rektorze, no ja
No ja nie wierzę, pan mówi tylko o programie, na pewno też rozmawiacie o tym, kto skąd wystartuje.
jeżeli wystartuję do Sejmu, to tylko z mojego okręgu wyborczego, czyli z okręgu Chełm, Zamość, Biała Podlaska.
Z Sasinem pan będzie konkurował, panem premierem.
No niestety ta ordynacja wyborcza tak wygląda, że się konkuruje z kolegami z partii, a nie z przeciwnikami, ale Jarosław Kaczyński, prezes Jarosław Kaczyński mówił w Radomiu, że tę ordynację chce zmienić i to jest kolejny nasz postulat, żeby w następnej kadencji zmienić ordynację wyborczą.
Ale w ramach tego porozumienia było, że pójdziecie razem na listach, żeby je jak rozumiem wzmocnić. Przynajmniej tak to rozumie Paweł Kukiz, czyli jesteście otwarci.
Jak najbardziej.
Ile osób z waszego środowiska znajdzie się na listach Prawa i Sprawiedliwości?
W ogóle o tym nie rozmawialiśmy i nie było takich dyskusji.
Nie było ile osób? 5, 7, 8?
Nie było. Nie było naprawdę. No ja wiem, że to jest wielu nie do zrozumienia, ale nie.
A na ilu chcecie wprowadzić do Sejmu? Czy ile osób pan ufa, że to będą dobrzy posłowie? Chyba o to chodzi, żeby wprowadzić do Sejmu dobrych ludzi.
Dokładnie, tylko z tymi dobrymi ludźmi to tak wygląda, że w 15 roku wprowadziliśmy 42 i w tej chwili mamy kilku wiceministrów, którzy przeskoczyli do Prawa i Sprawiedliwości, a pierwszy poseł zdradził nas po miesiącu, uciekając do Nowoczesnej. Więc ordynacja wyborcza jest chora, poseł może opowiadać w kampanii wyborczej co chce, a później sobie skacze z prawa na lewo.
Czyli nie ma pan zaufania do ludzi?
No, mam dużo bardziej ograniczone, powiem delikatnie, niż w 2015 roku.
Ograniczone do jakiej liczby?
Panie redaktorze, to naprawdę jest wtórna rzecz. To są rzeczy, które będą się działy za miesiąc.
Ale jeżeli będzie za miesiąc, będzie porozumienie programowe, to rozumiem, pan wystartuje z okręgu, gdzie jest Chełm, swojego rodzinnego okręgu. Pan Paweł Kukiz wystartuje z Opolszczyzny?
Jak najbardziej. No, my dalej trzymamy się tych postulatów, gdzie nie akceptujemy spadochroniarzy, osoby, które naprawdę nie reprezentują swojego środowiska, tylko raz startują z Warszawy, drugi raz z Chełma, a trzeci raz z Podlasia.
Powiedział pan, że wszystko pana różni z Adamem Bielanem, to jak się będzie różnić ta umowa koalicyjna?
Będzie się różniła pod tym względem, że będziemy dalej walczyli o zmiany ustrojowe w Polsce, a nie o stanowiska.
Pan się zarzeka, że nie będzie stanowisk, tak rozumiem, pan do ewentualnego nowego rządu Prawa i Sprawiedliwości po wyborach nie wejdzie.
Tego nie powiedziałem, że do rządu nie wejdę. Powiedziałem, że w tej chwili o tym nie rozmawiamy. Wydaje mi się, że mam odpowiednią wiedzę i kompetencje, żeby wejść do rządu, ale to jest naprawdę nie w tej chwili dyskusja.
A na po wyborach?
A po wyborach jak najbardziej.
Jest pan gotowy wejść do Ministerstwa Rolnictwa chociażby?
Tak, no przecież to robię już 8 lat. Myślę, że robię bardzo to dobrze i
Ale pan poseł siedzi na tylnym siedzeniu, a teraz może trzeba usiąść za kierownicą, to zawsze przyjemniej.
to nie chodzi o przyjemniej, to chodzi o realne...
I bardziej sprawczo.
Dokładnie, to właśnie chodzi o realne działania i mianowanie na poszczególne stanowiska osób, które mają pojęcie, co tam trzeba zrobić, a nie kolegów.
Jak pan patrzy z tylnego siedzenia, jak kieruje Ministerstwem Rolnictwa premier Kowalczyk, to co pan sobie myśli?
Porównując z ostatnimi czterema ministrami, jest to najbardziej sprawny minister, czego niestety na zewnątrz nie widać.
Lepszy od pana ministra Ardanowskiego?
Tak, lepszy jest, bo dużo więcej rzeczy zrobił niż przez ten rok, niż minister Ardanowski przez 3 lata.
Lepszy to minister niż byłby Jarosław Sachajko?
No to tego nie mogę porównać i nie chciałbym porównywać, bo to ja nie zamierzam siebie tutaj w jakiś sposób chwalić. Może z drugiej strony też nie znam wszystkich, że tak powiem, układów i układzików partyjnych, które są w Ministerstwie Rolnictwa i może dlatego tam mnie nie ma, bo nie akceptuję takich rzeczy.
Paweł Kukiz wszedłby do rządu po wyborach, czy nie? Jako wicepremier na przykład. To jest możliwe, czy niemożliwe?
Z rozmów, jakie i właściwie z wywiadów, jakie Paweł Kukiz udzielał, to jest to niemożliwe, bo on powiedział, że on wie, co trzeba zmienić, ale zupełnie nie zna się na zarządzaniu, więc nie chciałby tego robić.
Czyli tu nie będzie waszej propozycji, że może wzmocnić nie tylko listy wyborcze, nie tylko klub parlamentarny przyszły, potencjalny, ale także rząd.
Panie redaktorze, ale rząd to jest od wykonywania tego, co powinno się zrobić. U nas niestety jest jakaś taka chora sytuacja, że bardzo duża część posłów jest ministrami i wiceministrami. Oni nie od tego są. Mamy władzę ustawodawczą, wykonawczą i sądowniczą. Trzy oddzielne władze powinny być, a u nas mamy taką patologię, że mamy ministra, który jest ministrem, który jest posłem, prokuratorem generalnym, myślę o ministrze Ziobrze, a przypomnę jeszcze, że w 2013 roku ten sam minister Ziobro mówił, że prokurator generalny powinien być wybierany w wyborach powszechnych.
Posłem jeszcze... A właśnie,
Co mu się zmieniło po tym, jak wygrał wybory, tego nie rozumiem.
to jeszcze tylko doprecyzujmy, że to nie jest nasza polska choroba, tylko, albo w ogóle nie jest choroba, ale to jest zjawisko obecne w całej zachodniej demokracji. I we Francji, i we Włoszech, i w Niemczech, i tak dalej, i tak dalej, i tak dalej. Można by wymieniać.
Nie, nie.
Wszędzie tam posłowie, deputowani także chodzą do rządu, wchodzą do rządu.
To prawda, tylko
I te dwie władze wykonawcza i ustawodawcza się mieszają.
skala jest zupełnie inna. I co innego, jeżeli byśmy popatrzyli w Wielkiej Brytanii, że tamten poseł jest ministrem, ale już ma merytorycznych wiceministrów, bo rzeczywiście linia polityczna musi być realizowana w poszczególnych ministerstwach, a co innego, jeżeli mamy ministra, który jest posłem i wiceministrów, którzy są posłami.
Panie pośle, Jarosław Sachajko, Kukiz’15, Demokracja Bezpośrednia, gościem Poranka WNET. Jak wy się pomieścicie i z ludźmi od pana Bielana, i z ludźmi od pana ministra Ziobry w jednym rządzie? To będzie estetyczna koalicja, czy nie estetyczna dla pana? To będzie moralny dylemat, czy nie?
Na razie nie wiemy, jak ten rząd będzie wyglądał. Na razie,
Ale wiemy, jak będą listy. Wiemy, że na pewno będą politycy republikanów, czyli od pana Bielana, i będą politycy Solidarnej Polski też na pewno na listach od pana Ziobry.
ale może uda nam się przekonać prezesa Jarosława Kaczyńskiego, że jednak rząd powinien wyglądać inaczej. Tak jak powiedziałem, że bez masy wiceministrów, którzy są posłami, bo
Bez kogo? Ale ze Zbigniewem Ziobro jako ministrem sprawiedliwości?
jeżeli będzie taka decyzja, to tak, ale nie wiemy, jak to się skończy. Na razie chociażby słyszymy.
Czyli pan krytykuje Zbigniewa Ziobro, krytykuje jego politykę, ale w jednym rządzie jako minister rolnictwa pan by z nim zasiadł.
Nie skończyłem jeszcze mówić, bo może być tak, że tutaj na Ministerstwo Sprawiedliwości bardzo ostrzy sobie zęby PSL i może PSL otrzyma w następnym rządzie tę tekę.
PSL, ale z kim będzie rządził? Z Donaldem Tuskiem, jak rozumiem? Czy jaki scenariusz pan poseł teraz rysuje w naszym studio?
No, może się zdarzyć tak, całkiem mówię teraz hipotetycznie, że PSL będzie chciał być w kolejnym rządzie i wzmocnić rząd Zjednoczonej Prawicy. Naprawdę nie wiemy, jak się to poukłada.
Ale mówią zupełnie coś innego. Jak się słucha Kosiniaka-Kamysza, pana Marszałka Zgorzelskiego, to oni mówią, my jesteśmy demokratycznym ugrupowaniem i w ramach koalicji demokratycznej idziemy i z PiS-em nigdy nie będziemy w koalicji. Kropka.
To prawda, ale pamiętamy, co mówił szef PSL-u, pan Pawlak, że zawsze będzie czyimś koalicjantem, więc całkiem możliwe, że będzie gdzie indziej jeszcze koalicjantem.
Ale taka jest mimikra, to jest jakieś oszustwo, to co mówią politycy PSL-u, że się zarzekają, a po wyborach będą mówić inaczej?
Panie redaktorze, nie wiemy, co będzie. No, obiecali wyborcom, że zagłosują za referendum i w tej chwili się wstrzymali przy tym referendum.
A co pan tak poseł ten PSL żeni z PiS-em, do którego pan też sam zaraz pewnie będzie wchodził, ile będzie umowa podpisana, kiedy was oszukali w tej kadencji, się śmiertelnie obrazili, Paweł Kukiz na PSL się obraził.
Ale ja mówię o tym, jak wygląda.
To co to za wolta?
To nie jest żadna wolta. No, rozmawiamy całkowicie i abstrakcyjnie o tym, co może być. No bo pan redaktor przez połowę programu pyta mnie o rzeczy, o te rzeczy, które są przyszłe i bardzo niepewne, więc ja jeszcze mniej pewny scenariusz rysuję, bo chciałbym, żeby wygrała Zjednoczona Prawica i nie musiała,
Moja wina, ja rozumiem. Bo to, co było mniej więcej wiemy, to, co jest przed nami, tego nie do końca jesteśmy pewni i świadomi, panie pośle. A czemu nie z Konfederacją? Dlaczego nie Zjednoczona Prawica z wami w środku i koalicjant z Konfederacji?
ale ja tego też nie powiedziałem, że nie, bo wiem, że on jest najbardziej elastyczny, a w Konfederacji mamy trochę talibów, którzy mają rozwiązania dosyć infantylne na wiele rzeczy.
Ale wymienił pan najpierw PSL. Kto jest talibem?
No tutaj największą zmianę widzę u posła Brauna, który kiedyś naprawdę był bardzo racjonalną osobą, a w tej chwili no, opowiada takie rzeczy, które w Polsce nie mają akceptacji.
A teraz Braun jest schowany do szafy, no mniej więcej trochę czasami z niej wystaje, ale rzeczywiście nie jest frontmanem w tej chwili Konfederacji, frontmanem jest Sławomir Mentzen.
To prawda, jako nowy polityk i pracowita osoba, no chyba ma największe zasięgi na TikToku, więc
To dobra rekomendacja?
Jako pracowita osoba oczywiście jest to bardzo dobra rekomendacja. Sam lubię słuchać jego wypowiedzi, bo obnaża całe mnóstwo absurdów, które są w tej chwili w polskim prawie finansowym.
No, to może lepiej podpisać koalicję przedwyborczą z Konfederacją, z Sławomirem Mentzenem, a nie z Jarosławem Kaczyńskim.
Do polityki się nie idzie po to, żeby być i jeżeli sobie przypomnimy, co Konfederacja w 2019 roku obiecywała chociażby rolnikom i zdradziła tych rolników, co obiecywała, jeżeli wejdzie do parlamentu, co zrobi, a nie zrobiła nic, nie wprowadziła żadnej ustawy. To nie chodzi o to, żeby być tylko w parlamencie i żyć za ludzkie pieniądze, tylko życie to jest pasmo kompromisów, zarówno u nas w domach, w rodzinach, jak i w polityce. Bo
A nie jest tak, że Konfederacja właśnie w tej chwili zdobywa poparcie na wsi wśród rolników? Czy to jej pomysły, jej rozwiązania są najbardziej popularne, czy coraz bardziej popularne wśród rolników?
Po pierwsze, Konfederacja nie ma żadnych rozwiązań, jeżeli chodzi o rolników. Konfederacja cynicznie wykorzystuje tę sytuację w Polsce, ale i na świecie, która jest trudna w rolnictwie, a nic im nie proponuje. Ja przypomnę, w 2019 roku Konfederacja również miała zespół rolny i osoby tworzące zespół rolny w Konfederacji po roku odeszły z tego zespołu rolnego i powiedziała, że Konfederacja zdradziła rolników. No i teraz będzie to samo.
A PiS nie zdradził rolników?
Nie, PiS nie zdradził rolników. PiS ma fatalny, fatalny przekaz do rolników. Właściwie nie rozmawia ani z rolnikami, ani z przedsiębiorcami. Więc to jest najgorsze, co w PiSie jest.
Dzisiaj okrągły stół w sprawie rolnictwa zaprasza wicepremier Henryk Kowalczyk.
Jest, no w końcu może zaczną rozmawiać i pokazywać, jakie są przyczyny tego kryzysu i jak z niego wyjść.
A da się wyjść przed wyborami? Da się przywrócić poparcie i taką sympatię wsi rolników do Prawa i Sprawiedliwości?
Jak najbardziej, tylko trzeba przedstawić, a może wdrożyć obywatelski program rolny Kukiz’15, który przygotowałem już wiele lat temu, który by nas ustrzegł przed tym kryzysem, który mamy.
To panie pośle, na koniec pytałem rzeczywiście o przyszłość. Bardzo przepraszam, następnym razem porozmawiamy sobie o epoce kamienia łupanego i będziemy wszystko wiedzieć, albo o rewolucji neolitycznej.
Ale możemy porozmawiać o tym, co jest teraz i jak z tego wyjść.
Ostatnie pytanie o...
To jest właśnie
A ja jeszcze raz o przyszłość. Jaka jest szansa procentowa, że zobaczymy pana posła Pawła Kukiza, pana posła Żuka i być może kilku innych ludzi na listach Prawa i Sprawiedliwości? Procentowo, panie pośle. Jak pan to szacuje?
80%.
Jarosław Sachajko, a do studia wróciła
Tak.
Magdalena Uchaniuk.
Tak, wróciłam i zapytam pana posła o dwie rzeczy. Dzisiaj rząd ma przyjąć specjalną uchwałę zmierzającą do zwiększenia produkcji amunicji w Polsce. To dobry kierunek?
Bardzo dobry kierunek i to powinno się zdarzyć już dawno, tylko Unia Europejska przez swoje pacyfistyczne jakieś zachowania prorosyjskie rozbroiła się dosyć skutecznie i w tej chwili mamy problem.
Czyli teraz się dozbrajamy i Unia Europejska też jest w tym dyskursie.
My już się zaczęliśmy, my jako Polska, bo tutaj myślę o rządzie Zjednoczonej Prawicy, dozbraja się już od bardzo dawna. Zamówiliśmy w ubiegłej kadencji Patrioty, które już są u nas, zamówiliśmy F-35, zamówiliśmy Abramsy, zamówiliśmy Bayraktary i przy każdej z tych, przy debacie i przy zamówieniu opozycja mówiła, że nie, nie trzeba tego robić, pieniądze trzeba skierować gdzie indziej. No, dlatego też mam nadzieję, że Polacy będą wybierali te rządy, które wyprzedzają problemy, a nie tych, którzy po czasie przepraszają i mówią, że się pomylili.
Panie pośle, też wspomniał pan o Unii Europejskiej, zakaz rejestracji samochodów spalinowych po 2035 roku. To wczoraj przyjął Parlament Europejski. A co pan z kolei sądzi o takim rozwiązaniu?
Że to jest, przepraszam, skrajna głupota, ale znowu okazuje się, że Niemcy chcą być dużym producentem paliw. Tylko zastanawiam się w oparciu o jaki gaz oni to będą robili, skoro nie będzie już gazu rosyjskiego i mam nadzieję, że go nie będzie. Więc, ale znowu widzimy, że Unia Europejska działa pod dyktando Niemiec i gospodarki, a nie pod racjonalne gospodarowanie zasobami tymi, które posiadamy i tymi możliwościami, które mamy.
A my nie możemy tworzyć paliw jak Niemcy?
Możemy i mam nadzieję, oczywiście, że możemy, bo mamy ogromny potencjał rolnictwa, bo to właśnie te paliwa mają być w oparciu.
Syntetycznych. Mamy trochę zboża teraz, zdaje się.
Mamy tego zboża bardzo dużo, a nie tylko trochę i z tego też możemy robić te paliwa i dlatego liczę na to, że zresztą prezes Obajtek powiedział, że 3 miliardy złotych w innowacje włoży i będziemy dużym producentem paliw.
Ma pan tutaj wpiętą flagę połączoną polską i ukraińską. Łukasz powiedział o temacie zboża. Czy mamy realny problem z ukraińskim zbożem? Jak pan to ocenia?
I tutaj musimy jednak z 10 minut jeszcze dołożyć, bo tego...
No nie mamy tyle czasu.
No nie, bo nie mamy problemu z ukraińskim zbożem, jeżeli byśmy tylko z brakiem gospodarki, bo jeżeli byśmy mieli biogazownię, tak jak proponuję już od wielu lat, jeżeli byśmy mieli produkcję właśnie paliw i alkoholi, jeżeli byśmy mieli produkcję zwierzęcą, której nie mamy, to nie byłoby problemu ze zbożem.
Tylko z czym?
My kiedyś byliśmy importerem zboża, bo mieliśmy produkcję ogromną zwierzęcą.
Ale mówmy o tym, co jest, panie pośle.
No ale pani redaktor, ja mówię o tym, co jest.
Właśnie, właśnie.
No, mamy rozwaloną gospodarkę i dlatego ten nadmiar zboża w tej chwili w Polsce przeszkadza.
Czyli problem zboża jest.
Jest problem zboża tylko dlatego, że mamy rozwaloną gospodarkę. No.
Ja jeszcze na koniec zapytam, bo dzisiaj rano rozmawiałam z ludźmi, którzy są przedstawicielami producentów płyt, producentów branży meblarskiej. Czy pan się orientuje na temat certyfikatów FSC, czyli tych Forest Stewardship Council, która wydaje i które są odpowiednie dla polskiego przemysłu meblarskiego, drzewnego?
Nie, nie, nie o wszystkim mam pojęcie. Rolnictwo, zdrowie, może gospodarka, ale już produkcja mebli nie.
<laughs> Ale lasy nie.
A o Tusku to ja zadam na koniec babciowe. Dobry pomysł, zły pomysł, Donald Tusk.
Po pierwsze to nie, to jest, zależy znowu o czym rozmawiamy, bo
O propozycji Donalda Tuska babciowego.
tak, i jest to zła propozycja, a nawet bardzo.
Polakom się podoba. Sondaż dla Wirtualnej Polski z dzisiaj.
Polakom się podoba, tylko my powinniśmy rozmawiać o demografii. I jeżeli my chcemy, aby w Polsce rodziły się dzieci, a najmniej rodziły się dzieci, jeżeli mówimy o wskaźniku dzietności, co brzmi trochę brzydko, to było za lewicy. Za lewicy mieliśmy wskaźnik dzietności 1,2%. Teraz mamy 1,30 kilka. Więc on jest dalej zły, bo żeby było zastępowalność pokoleń, żeby Polska istniała, to musi być ponad 2. I trzeba zrobić wszystko, aby kobiety w Polsce chciały rodzić dzieci, i wiemy, jak to zrobić.
Jak?
Na przykład w Rumunii sprawdziło się to, że urlop macierzyński jest prawie dwuletni. Nie.
U nas jest roczny, nie jest tak źle.
Ja nie mówię, że nie jest tak źle, tylko mówię, że nie jest dobrze. Więc my chcemy, żeby było dobrze. I to wypychanie na siłę kobiet do pracy, co się próbuje zrobić, zamiast dać kobietom stabilizację tego, żeby mogły zająć się domem, to jest właśnie problem. A ta propozycja to jest taki szantaż, że dostaniesz 1500 zł, abyś poszła czym prędzej do pracy. I nie mówi się o tym, że to, że matki nie opiekują się dziećmi, że ich nie karmią własnym mlekiem, to jest całe mnóstwo chorób cywilizacyjnych. To są właśnie później depresje, to są później otyłości, które się wiążą z wieloma problemami. Po prostu traktuje się w tej chwili kobiety jak przepraszam, zwierzęta, które mają rodzić dzieci i wracać do pracy. To jest skandal.
A pana żona długo była z dziećmi w domu?
Była maksymalny okres czasu, jaki był wówczas dozwolony. Mamy piękne dwie córki.
Czyli
Wydaje mi się, że bo to już było 23 lata temu, więc tam było 3 miesiące, 24 lata temu nawet. To była 3 miesiące, ale później właśnie mieliśmy rodzinę wielopokoleniową, czyli moja mamusia i teściowa pomagały <clears throat> żonie. Naprawdę fantastycznie nam się to układało i wypychanie.
nie każdy ma taką możliwość, prawda?
To prawda i dlatego powinniśmy pozwolić kobietom jak najdłużej opiekować się dziećmi, a nie robić na nich moralny szantaż, że macie iść do pracy, bo dostaniecie 1500 zł. Co to jest?
To jest propozycja <clears throat> Donalda Tuska, o której mówił Jarosław Sachajko, poseł koła poselskiego Kukiz’15 Demokracja Bezpośrednia, na 80% koalicjant wyborczy Prawa i Sprawiedliwości. Dziękuję bardzo, panie pośle.
Dziękuję również.
Dziękujemy, panie doktorze, a my za kilka chwil już opowiemy państwu, co dzieje się w Niemczech, ale zanim to nastąpi, to Jadzia, tak mi się skojarzyło, babcia, Jadzia, Jazz Band Młynarski.